Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. No, moi drodzy, patrząc na wpisy protestantków naszych kochanych, absolutnie nie potrafią podważyć e, wiary w przekaz, gdyż Pismo Święte, Słowo Boże uczy nas, że trzeba wierzyć tak, jak nam przekazali apostołowie, a apostołom przekazał wiarę Chrystus, tak? A więc my wierzymy w przekaz. Słowo Boże uczy nas o przekazie. Apostołowie przekazywali tą naukę. Święty Paweł do Tymoteusza pisze, że żeby zachowywał wiarę tak, jak się nauczył od niego, czyli święty Paweł mu przekazał, tak? Święty Paweł nie pisze do Tymoteusza, czytaj se Pismo Święte i co ci tam Duch Święty obwieści, tak wiesz, tylko zachowuj to, czegoś się nauczył ode mnie. E, prawda? A więc Słowo Boże nie pozostawia absolutnie żadnego miejsca na jakieś e, osobiste e, wnioskowania na temat e, objawienia Bożego. Zostało ono powierzone apostołom, im zostało powierzone nauczanie, prawda, i sprawowanie pieczy nad Kościołem. E, widzimy, pastor, e, prawda, e, jak mu tam, mi to wyleciało z głowy, jak mu tam ten, e, ho, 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 ho. Z tajemnego planu. To jest reklama. Fabian, tak?
Sensie.
E, pastor Fabian Błaszkiewicz wczoraj podważał właśnie e, wiarę w przekaz, e, posłuszeństwo. Tak, wysłamy sobie dzisiaj dalszej części, mniej więcej tego, co wczoraj, gdzieśmy wczoraj skończyli. Zwrócimy sobie na, na pewne rzeczy w kontekście tego gadania protestantów, życie świętym życiem, święte życie, święte życie. Tak naprawdę to wołanie święte życie po protestancku nie jest święte. A więc to nie święte życie sobie zobaczymy i dlaczego to święte życie protestantów, jak je nazywają, nie jest święte i nie może być święte, bo nie jest oparte na fundamencie świętości, a no właśnie o tym za chwilę, jaki jest fundament świętości. To za dwie minuty.
Nie chodzi o to, żeby nie miał osobistej relacji z Bogiem, tak? Ale w pewnym sensie może mieć jakąkolwiek i do pewnego stopnia Kościół katolicki tego nie sprawdza, dopóty, dopóki ten wierzący wierzy w to, w co Kościół każe mu wierzyć. Rozumiecie, o co mi chodzi? A więc rozumie doktrynę, w ramach tej doktryny nie szkodzi Kościołowi, a wręcz przyczynia się do jego, uwaga, materialnego dobra i po trzecie jest posłuszny autorytetowi Kościoła w wielu kwestiach. Wiara
No tak, posłuszne. To przecież list do Hebrajczyków poucza nas, abyśmy byli posłuszni tym, którzy sprawują nad nami pieczę, tak? Bądźcie posłuszni. Dwa słowa więcej za chwilę i zobaczymy sobie, dlaczego to święte życie nie jest święte.
w Kościele rzymskokatolickim wiąże się z instytucją, jest wiarą w instytucję i dopiero dzięki wierze w instytucję ta wiara obiecuje, że człowiek może się spotkać, może się spotkać z Bogiem. Zawsze pomiędzy człowiekiem,
No to jeszcze raz, bo to jest mniej więcej to, to, to końcówka tego, cośmy słuchali wczoraj. No święty Paweł pisze do Tymoteusza, że jeżeli będzie dbał o charyzmat i o to, czego się nauczył, zbawi siebie i tych, którzy go słuchają, tak? A więc czytając od końca, zbawienie słuchaczy świętego Tymoteusza zależy od tego, żeby oni słuchali jego, a on żeby zachowywał to, czego nauczył się od świętego Pawła. Czyli zobaczmy, przekaz prawidłowy z pomocą Ducha Świętego prowadzi słuchaczy do zbawienia. Słuchaczy, a nie wymyślaczy.
zawsze pomiędzy człowiekiem w Kościele rzymskokatolickim a Bogiem stoi ludzki pośrednik, stoi
No to między wami a, a Bogiem też, dlatego, bo Ewangelia, na którą się powołujecie, napisali pośrednicy od Boga.
instytucja reprezentowana przez diakona, kapłana, tak zwanego, tak zwanego biskupa i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Tak? Teraz ja wiem, że dzisiaj w Kościele rzymskokatolickim jest masa ludzi, którzy przyjmują dobrą nowinę na sposób biblijny. Odnowa y, charyzmatyczna zwana odnową w Duchu Świętym, neokatechumenat, inne ruchy, tak? Teraz oni mówią, no widzisz, Kościół katolicki na to pozwala. Kościół katolicki pozwala na to, ponieważ Kościół katolicki pozwala na wiele brewerii. Tak? Siostra Faustyna Kowalska, yy, ta, której wiecie, tu sanktuarium jest tak zwane
Dobra, tu wchodzę na chwilę na siostrę Faustynę. E, tak, Kościół pozwala, Kościół akceptuje. Akceptację mamy tutaj w drugim, w drugim rozdziale listu do Galatów, kiedy święty Paweł przedstawił im Ewangelię, którą otrzymał od Chrystusa, tak? I Kościół zatwierdził to. Apostołowie zatwierdzili Ewangelię, którą święty Paweł przecież otrzymał osobiście od Chrystusa. Tak? I teraz, moi drodzy, no to czyli tu jest autorytet Kościoła, ten punkt odniesienia, nie sola scriptura. Święty Paweł w Antiochii z Barnabą, jak mieli problem, czternasty rozdział Dzieł Apostolskich, to nie odesłał ich do sola scriptury, tylko udali się do Jerozolimy, by rozstrzygnąć problem, piętnasty rozdział, tak? I list do wszystkich kościołów. Moi drodzy, zobaczmy, jak rozwijały się kościoły. Kościół wzrastał i powstawały te wspólnoty lokalne, które razem tworzyły jeden kościół. Jak rozrastał się Kościół Chrystusa? No właśnie przez przekazywanie, przez to, że słuchacze okazywali wiarę w to, w przekaz, w przekaz, jaki głosili apostołowie, jaki nieśli ze sobą apostołowie. A więc jest posłuszeństwo głosicielom Słowa Bożego, a następnie posłuszeństwo nakazom Kościoła, tak? szesnasty rozdział, święty Paweł nakazywał zachowywać postanowienia powzięte przez apostołów w Jerozolimie. I ten list został zredagowany, postanawiamy, Duch Święty i my, prawda, nie nakładać na was większych ciężarów. Ludzie przyjęli z radością, tak? Te postanowienia były zachowywane przez cały Kościół ówczesny, czyli przez ten rodzący się Kościół powszechny rzymskokatolicki. Prawda? I tak działa to po dziś dzień. Moi drodzy, protestantki mówią nasze tutaj kochane pastorzy Cyryka, Cyryka, Skurylas, Chojecki, Węgrzyk, wszyscy, że nowonarodzony żyje świętym życiem. Poważnie? No, ładnie brzmi, tylko przyjrzyjmy się, moi drodzy, temu świętemu życiu, a zobaczymy, że ono w swoim byciu świętym jest nieświęte. Dlaczego? Też, moi drodzy, zobaczmy, pastor Błaszkiewicz podważa tutaj wiarę w przekaz, czyli foruje tutaj własne wymysły, zresztą to nie tylko on, ale pastor Cyryka Skurylas robią dokładnie to samo. I podważają posłuszeństwo Kościołowi. Moi drodzy, nie ma świętego życia bez posłuszeństwa. Moi drodzy, szatan może podrobić świętość, szatan może podrobić wiele cnót.
Ale nie potrafi podrobić posłuszeństwa. I to mówią wielu świętych i mistyków, prawda, znawców życia duchowego. Szatan może zmałpować, stworzyć pozory świętego życia, tak, na które protestantki się łapią. Na pozory, nie na święte życie, bo święte życie w pełni i prawdziwe i w pełni zbawcze jest tylko w rzymskokatolickim kościele, bo jest oparte na pełnej prawdzie i na pełnym zrozumieniu, e, prawda, e, <clears throat> Ewangelii, prawda, na tym pełnym zrozumieniu, w tym nie to, że już wszystko nam zostało objawione, bo Duch Święty prowadzi nas do pełni prawdy, ale pełnia objawienia jest w Kościele rzymskokatolickim, prawda, i nasza świętość opiera się na tej pełni, która jest w objawieniu, w Słowie Bożym i w tradycji, tak? Na posłuszeństwie. Zasadą świętości jest posłuszeństwo. Tak, posłuszeństwo Kościołowi, posłuszeństwo przełożonym, to posłuszeństwo, o którym raz po raz mówi się właśnie w Piśmie Świętym, w Nowym Testamencie, żeby być posłusznym. I teraz, moi drodzy, protestantki tworzą sobie święte życie, ale czy są posłuszni Kościołowi? Nie. Oni są posłuszni samym sobie. Więc katolik bierze Słowo Boże, czyta je, rozważa, ale właśnie ma zrozumienie od Kościoła. Katolik czyta Pismo Święte, rozważa, ale nie wymyśla sobie wiary, tylko wzrasta w tym, w zrozumieniu, w głębszym przeżywaniu tego, co usłyszał, tego, co właśnie mu zostało przekazane. Protestantek nie. Protestantek nie bierze Słowa Bożego, żeby zgłębiać to, co mu zostało przekazane, to, co usłyszał, tylko on bierze Słowo Boże po to, by sobie wymyślał coś, czemu jest posłuszny, ale temu, czemu, temu czemuś, co jest, czemu jest posłuszny, to nie jest wiara przekazana, tylko jego zdeformowane wymysły pod niego samego, czyli protestantyzm jest posłuszny samemu sobie. A posłuszeństwo samemu sobie, świętość życia nie opiera się na posłuszeństwie własnym wymysłom, bo to jest posłuszeństwo ludzkie, sprowadzone do ludzkich, do ludzkiego wymiaru. Nawet jeżeli tam przestaje robić jakieś poważne grzechy, to i tak żyje w grzechu. Dlaczego? Bo nie jedna się z Bogiem na sposób Boga, tak? Jeżeli Taki tam ubłogosławiony, jak nasz kochany i drogi pastor Rafał Kowalski, od trzydziestu lat praktycznie się nie musi spowiadać, pastor Chojecki też. I tutaj też nam serwują głupoty, że jak się tam ubłogosławi, to już ma przyszłe grzechy odpuszczone wszystkie, a jak już trzeba coś tam, to Panie Boże, przepraszam, nie, i już sprawa jest załatwiona, ale to nie jest Słowo Boże. Tak? Nie muszą współcierpieć, no przecież przez kilka dni mówiliśmy to o współcierpieniu, nikt, nikt z nich nie wie, co to jest współcierpienie. Są oderwani od krzyża, oderwani od posłuszeństwa wierze przekazanej. A wiara, życie wiarą właśnie tą przekazaną przez Chrystusa apostołom i przekazaną przez apostołów i ich następców po dziś dzień, wiąże nas z krzyżem, wiąże nas z posłuszeństwem Chrystusowi, który właśnie przez wiarę, która od Chrystusa pochodzi, czyli tu jest to zapieranie się siebie, negowanie siebie, tak? A protestantek odrzuca właśnie posłuszeństwo i autorytet. Pycha, pyszna, zadufana pycha, protestancka, pyszna pycha wynosi protestantka i jego rozumek na piedestał. Tam nie ma Boga, tam nie ma świętego życia, tam jest tylko protestantek w swojej faryzejskiej świętości. Ja już jestem nowonarodzony, ja już mam wszystkie grzechy odpuszczone, jestem usprawiedliwiony, uświęcony, ubłogosławiony, uwszystkowiony, Panie. Tak? I, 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 i co? Staję w takiej pysznej, faryzejskiej świętości. Ja już żyję świętym życiem, przestałem kraść, przestałem pić. Nie musi Boga przepraszać za grzechy, no bo co? Przeprosi dobrze, nie przeprosi drugie dobrze, on już jest nieutracalnie zbawiony, nie? No, ktoś tam mądrzejszy powie, że trzeba przeprosić, bo nie wszyscy wierzą w nieutracalność zbawienia. Ale tu nie chodzi o przeproszenie Boga, takie jak oni tam serwują. Tu chodzi o spowiedź rzymskokatolicką, yy, prawda? Na odpuszczenie grzechów u tych, którzy otrzymali władzę. Ale pomijając to, prawda? Nie ma tam posłuszeństwa wierze. Tam jest posłuszeństwo kultowi ryzomu, a tam, gdzie nie ma prawdziwego posłuszeństwa, nie można mówić o świętym życiu. Święte życie jest tylko w pełni święte, w pełni prawdziwe i w pełni prowadzące do zbawienia jest tylko w rzymskokatolickim kościele, bo jest jeden kościół, jedna droga, jeden pasterz, jedna wiara, jeden chrzest. Wszystko inne to chłamy, większe lub mniejsze, ale chłamy.
Więc nie ma świętości życia w protestantyzmie. O, ja żyję świętym życiem. I co powie? Nie piję, nie kradnę, nie zdradzam, tak, chodzę do kościoła, czyli taka faryzejska świętość, nie? Religia w sumie. Nie? O, ja już jestem. Tylko zobaczmy takie święte życie, jakie wiodą protestantki. Faryzejska świętość. Chrystus mówi, o nie, nie, nie ten odszedł usprawiedliwiony, ale ten, który się upokarza. A właśnie fundamentem rzymskiego katolicyzmu, duchowości rzymskokatolickiej, jedynej, prawdziwej i w pełni zbawczej, jest bicie się w pierś, upokorzenie się, o czym pisze, upokórzcie się przed Panem, Pan was wywyższy, tak? Zamieńcie śmiech w płacz. Protestantki muszą? Nie. On tam raz się u, upokorzył, tam niby uznał swój grzech i teraz on już jest, nie? O ile w katolicyzmie pokora i upokorzenie się jest, winno być akt, stanem duszy, tak u protestantków się to ogranicza do jakiegoś jednorazowego emocjonalnego wyznania. O tak, panie, przepraszam. Oj, już bracie jesteś, nie? I co, a potem już jak grzeszy, to już ma wszystkie grzechy odpuszczone, nie? W pakiecie. Przyszłe, przeszłe, nic nie musi robić. I jest posłuszny własnym wymysłom. Szuka sobie kościoła, z którym by się zgadzał. On, ja się mam zgadzać. Ja, ja się mam e, zgadzać z kościołem, nie? Ale czy Kościół się ma zgadzać, to co głosi się ma zgadzać z tym, co ja myślę? O, szukać se sekty garażowej pod siebie. A jak pastor Chojecki mówi o nie, no to se załóż swój garaż. I gdzie tam jest posłuszeństwo Chrystusowi? Gdzie tam jest posłuszeństwo wierze przekazanej? Nie ma. Tam jest posłuszeństwo własnym wymiotom. I na tym, na tych własnych wymiotach bazuje się ich tak zwane święte życie, które nie jest święte, bo prawdziwie święte życie bazuje na całkowitym posłuszeństwie tego, co się słyszy, czyli nauki apostolskiej, tak? Przekazu wiary na pokorze.
W protestantkach nie ma pokory. W protestantkach nie ma posłuszeństwa. Bo posłuszeństwo temu, co się wymyśliło, jest tak naprawdę gloryfikacją siebie i łechtaniem swojego ego. Nawet jeżeli szastają Biblią na prawo i lewo, to i tak to robią pod siebie. Jak stare dziadki robią kupę w pampersy, tak protestantki robią sobie kupę zamiast wiary i w to wierzą. Tak. Ale to nie ma nic wspólnego z wiarą, ze świętością. To, co głosi pastor Błaszkiewicz, jest kanałem ściekowym. Odrywa człowieka od Kościoła, posłuszeństwa autorytetowi. Tak jak widzimy, cały Kościół był posłuszny. Wszystkie zbory lokalne okazywały posłuszeństwo wytycznym z centrali, z Jerozolimy. I tak wzrastał Kościół. A więc wzrost Kościoła w pierwszych wiekach opiera się właśnie na tym, co pastor Błaszkiewicz podważa. Wzrost Kościoła opiera się na przyjęciu wiary w przekaz i na posłuszeństwie autorytetowi Kościoła. A protestantki rozważ- ro- rozwijają się, ludzek ich pomnaża w totalnej opozycji do tego, co było powodem rozwoju pierwszego Kościoła. Tam było posłuszeństwo i, przyjęcie, i wiara w przekaz. Protestantyzm się e, mnoży jak króliki przez nieposłuszeństwo i przez wiarę w własne wymysły, a nie w przekaz. Albo inaczej, biorą to, co Chrystus przekazał w Słowie Bożym i se robią swoje wymysły. O, bez autorytetu, bez posłuszeństwa, nic. Są posłuszni Słowu, powiedzą, ale na swój własny sposób, przekłamując, zakłamując, e, interpretując Słowo Boże pod własne potrzeby. To nie jest święte życie. No ale cóż, taki jest protestantyzm. Pozdrawiam.